Siema, mam dziwny błąd w C S dwa, pobugowały mi się tekstury i widzę, co się dzieje przez niektóre ściany. O, na przykład teraz na szorcie. Ale i tak to mi nic nie dało, ja to nawet z wallhackiem przegrywam rundki, ale taka ciekawostka, chciałem wam to tylko pokazać. Zagram jeszcze jedną rundę, żebyście mogli zobaczyć, yy, o co z tym chodzi. To nie było też od razu, tak? To nie było też od pierwszej rundy, tylko jakoś w czwartej rundzie nagle się zaczęły tekstury bugować. Nie wiem czemu, może przez to, że dużo alt-tabuję. Nie wiem, czy nie dostanę za to bana, ale zaraz zrestartuję gierkę po prostu, co miałem zrobić na razie. O! Dobra, leży. Nie no, to jest, to jest zbyt broken, nie? Za każdym razem widzę, co się dzieje na midzie. Patrzcie, patrzcie to. Patrzcie, to jest mój. X D. Dobra, będzie szedł od C T, skoro tu go nie ma. Albo zachowywał. Bam, kurde! Idziemy na B jeszcze szybko, może zdążę przed wybuchem bomby. Zobaczymy, jak na B to dokładniej wygląda, bo na razie tylko A wam pokazałem. Na B jest w miarę git, nic się nie buguje. Dzięki za ten filmik, biorę pauzę i lecę zrestartować grę. Siema.